Cześć wszystkim, witam Was w kolejnym motywacyjnym poniedziałku. Mój przychód z ostatnich 7 dni wynosi 3390 zł i 93 grosze. Jak widać, jest to wzrost w porównaniu z ostatnim tygodniem, no ale i tak wciąż jakby no nie jest to nawet połowa tego, co było przed urlopem. No trochę mi to zajmuje wejście na ten pułap, na którym byłem. Trochę żałuję w sumie teraz tego z perspektywy, że usunąłem te aukcje idąc na urlop, no bo jednak zajmuje mi to ten powrót. Myślałem, że to zajmie mi może tydzień, wiecie, odzyskanie tych pozycji i tak dalej na aukcjach, ale no jednak konkurencja nie śpi, wyprzedziła mnie na pewnych listingach i tak powoli, powoli się wbijam na ten pułap tych no, ponad 7 tysięcy przychodu. No fajnie by było, gdyby był tak 1000 złotych przychodu dziennie, to wtedy już będę zadowolony. Jeżeli chodzi o produkt czy o niszę na Allegro, którą mógłbym Wam polecić, to dzisiaj nie powiem Wam żadnego konkretnego produktu ani niszy, tylko powiem Wam, w jaki typ produktów warto wchodzić moim zdaniem na Allegro i właśnie w jakim typie produktów no, są najbogatsi tak naprawdę sprzedawcy. A chodzi tutaj między innymi o produkty, które się zużywają, o półprodukty, o produkty, które cały czas trzeba dokupywać, na które jest popyt przez cały rok. To są produkty, w których no tam siedzą największe marki, najwięksi sprzedawcy i tam właśnie moim zdaniem są największe pieniądze. No jest też tam z kolei największa konkurencja, no ale jeżeli ktoś ma dobry produkt w dobrej cenie, no to naprawdę może tam zarabiać dosłownie miliony. Zaraz, zaraz Wam to pokażę na wykresach i wytłumaczę, o co mi dokładnie chodzi. To jest wykres z planera kampanii na Allegro Ads. Żeby móc sobie tak, tutaj możecie sobie wpisać jakąkolwiek frazę i wyskoczy Wam całkowity jakby potencjał dla tego produktu, średnią miesięczną liczbę wyszukiwań, jaka jest konkurencja i tak dalej. Żeby mieć taki planer, to trzeba wydać odpowiednią kwotę na Allegro Ads albo trzeba mieć wykupiony ten lepszy plan w Allegro, ten abonament bodajże za 200 zł. No ja mam ten planer, więc sobie teraz tutaj właśnie wpisałem sobie produkt Play-Doh. Są to takie tam modeliny, tam dla te ciastoliny dla dzieci do zabawy. Jak widzicie, jest to produkt naprawdę popularny, 70 tysięcy miesięcznie jest wyszukiwań, ale na przykład w takim sierpniu tylko 20 tysięcy osób to wyszukuje i jak widać, jest to typowy produkt pod święta, gdzie popyt tak naprawdę jest wysoki w listopadzie i w grudniu, a przez cały rok jest on w granicach no, od 25 do 50 tysięcy miesięcznie.
I taki produkt no, nie jest o tyle ciekawy, gdyż no, jeżeli rodzic kupi raz dziecku właśnie takie Play-Doh, przypuśćmy na urodziny, na gwiazdkę czy coś takiego, no to tak naprawdę tyle. On kupi od Was raz i już więcej raczej do Was nie wróci i tyle. A na przykład jak macie produkt pokroju, który się zużywa, czy trzeba go dokupywać, no to jeżeli klient kupi u Was coś raz, na przykład przypuśćmy karma dla psów. Jeżeli ktoś ma psa i chce właśnie kupić karmę na Allegro, kupi u Was tą karmę, wiecie, przesyłka przyjdzie szybko, będzie dobrze zapakowana, produkt będzie wysokiej jakości, zużyje sobie tą karmę, przypuśćmy, nie wiem, przez miesiąc, pies będzie zadowolony, no to wtedy taki kupujący zapisuje sobie Was gdzieś tam, Waszą aukcję w ulubionych i następnym razem, jak będzie chciał kupić karmę, to nawet nie będzie szukał już karma dla psa na Allegro, tylko po prostu wejdzie sobie od razu w Waszą aukcję i dokupi kolejny raz u Was karmę i tak naprawdę macie już za darmo, bez żadnej promocji, nowego, jakby stałego klienta, ale nowe zamówienie. I tutaj widzicie właśnie całkowity potencjał dla karmy dla psów i jak widzicie ten wykres jest bardziej płaski, no wiadomo, w wakacje jest najmniejszy popyt, a zawsze tam w okolicach gwiazdki będzie największy, ale no mniej więcej to jest w granicach od 200 do 300 tysięcy, się tak waha ta średnia liczba wyszukiwań. No czyli tak naprawdę przez cały rok można sprzedawać ten produkt, no bo wiadomo, psy no cały czas, cały rok muszą jeść. Inny produkt tego typu to są na przykład worki, jakiekolwiek worki, no worki się zużywają, czy to są na śmieci, czy to do odkurzacza, no jakiekolwiek. Widzicie ponad milion wyszukiwań miesięcznie, no jest to naprawdę popularny, popularny segment. Konkurencja jest średnia, więc jest jeszcze przestrzeń do konkurowania tutaj. No i jak widać, można właśnie sprzedawać to przez cały rok. Ktoś od Was kupi ileś tych worków i na przykład za 2 miesiące będzie chciał kupić znowu, to kupi od Was i na przykład nie będzie szukał u konkurencji. Inny tego typu produkt to na przykład tusz do drukarki, też bardzo popularny. No tu jest akurat duża konkurencja i tak osobiście nie polecam tej niszy, ale no jak widzicie też, no wykres jest ok, no największy popyt jest też w granicach gwiazdki, ale i tak średnia miesięczna liczba wyszukiwań 700 tysięcy, no robi wrażenie i też ludzie, którzy kupią u Was tusz, no to muszą dokupywać ten tusz, jeżeli korzystają z drukarki, nie ma zmiłuj. To nie jest tak, że raz sobie kupią już koniec, tylko właśnie możecie mieć też stałych klientów, jeżeli dobrze i szybko realizujecie zamówienia.
Reasumując, polecam Wam produkty, które się zużywają, polecam Wam półprodukty i polecam Wam produkty, które schodzą tak naprawdę przez cały rok, a nie, że jest tylko przez miesiąc na nie popyt przed jakąś gwiazdką albo coś w tym stylu. No, widzę, że najwięksi sprzedawcy, najbogatsi sprzedawcy właśnie siedzą w tego typu produktach, a raczej nie wchodzą w, nie wiem, nie wiem, na przykład głośniki, sprzedają głośniki i ktoś raz kupi od Was głośnik, już więcej do Was nie zajrzy. Tylko raczej właśnie wchodzą coś takiego, żeby łapać tych stałych, lojalnych klientów, bo na nich się wiadomo najwięcej zarabia. A jeżeli chodzi o motywację do działania, o motywacyjną historię, to polecam Wam obejrzeć filmik kanału Przygody Przedsiębiorców. Pewnie wielu z Was kojarzy ten kanał. Jest tam wywiad z pewnym panem, panem Jackiem Gordonem. Może część z Was go kojarzy. Jest to pan, który ma swoją hurtownię, jedną z największych hurtowni w Polsce, która zatrudnia ponad 2000 osób i ma 800 tysięcy złotych przychodu rocznie. I ten pan rozpoczął swoją przygodę z biznesem od handlu rowerami. Tak, zaczął od handlu, od całkowitego zera handlował rowerami i po prostu w tym handlu został i na ten moment no, handluje na skalę prawie miliarda złotych, więc no, jest to niesamowita motywacja. Serdecznie polecam ten filmik, jest to na YouTube dostępne. Ja może podlinkuję ten filmik, będzie w opisie tego materiału. I to już wszystko, dzięki za oglądanie. Jeżeli podobał Wam się ten motywacyjny poniedziałek, to zostawcie lajka, jakiś komentarz. Jeżeli nie subskrybujecie, to zasubskrybujcie. A jeżeli sami sprzedajecie na Allegro, no to powodzenia. Na razie.